Roladki schabowe z kapustą kiszoną, boczkiem i pieczarkami. Tradycyjny przepis i niebo w gębie. I zaczynamy. Podsmażamy 150 g boczku. Dwie cebule kroimy w kostkę i dorzucamy do boczku. Pół kilograma pieczarek kroimy i dodajemy do reszty. I podsmażamy. Pół kilograma odciśniętej kapusty kiszonej kroimy. I gdy pieczarki już będą fajnie podsmażone, dodajemy. Doprawiamy solą, pieprzem. Oczywiście łyżka miodu i podsmażamy około 8 minut. Farsz gotowy, czas zabrać się za mięso. Kilogram schabu kroimy w plastry i rozbijamy, następnie doprawiamy solą i pieprzem. Przesmarowujemy musztardą. Nakładamy nasz kapuściany farsz. Zawijamy w piękne roladki i owijamy nitką. Mięsko obsmażamy oczywiście z obu stron. Zalewamy gorącą wodą i dusimy pod przykryciem około godzinkę, od czasu do czasu przewracając i w razie potrzeby dolewając wodę. Do tego kluski śląskie i gotowe.